Siema! Mamy zlecenie do przewiezienia takiego łóżka do znajomych przed zimą. Żuczek se jeszcze troszkę poruszył. Niech się przekulo, będziemy widzieć, jak on się będzie sprawował. Jadymy teraz do Turza, a potem do Rybnika. A wiatr jest jak pierun, kurde, tańcuje po całej drodze. No i ostatnio po wymianie tych hamulcy rozrządu, to tak chyba ze trzy razy dopiero co żuczkiem, że tak jechał, dali se po pojeździć. To będziemy widzieć. O, tu jakiś cyrk je. Ten wskaźnik paliwa też coś chyba świruje. Może go zalał teraz za sto złotych, a było pół baku. Za setach zalał i praktycznie wcale się nie podniosła ta wskazówka. O, to coś, czasami coś tam podskoczy do góry. Ale chwilowo. O, park linowy w Roszkowie, jakby kiedy chciał. Dobra, nic, skończę, bo to nie będę nagrywał jak jada, no. Na razie.